Save <sweak> me, save me, save 啊。

ועגלו וזמן קריב ימרום אין. אמן. יהי שמי רבו מברך, ויעלם אלמיה, יתפרח, וישתבח, יתפר, ותרומם ויתנשא, ויתדר ויתלה ויתלל, שמי מקדשה בריא אחום. ימרום יקבל ברכתה וישרתה, תשפחתה ונחמתה, דם ירם בעמה ומרום אין. אמן. יהי שלמה ואין שמאיה, ולחיים לרמתו ישראל ומרום אין. ja w domu, Dziękujemy Państwu za przybycie. Zostaję już te chwilę. Pomyślmy o sobie, tak jak zrobiliśmy o nie ma. Mikrofon Pomyślałem chyba po prostu, że jest to jakaś chwila zadum, żebyśmy zostali tutaj, myśleli sobie co mamy do pomyślenia i powolutku się rozłożyć. Dziękuję Państwu, że byliście z nami w tym roku i do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach teatru i na pewno na kolejnej edycji festiwalu Warszawa Supera. Dziękuję. スタジオ。<laughs>